Ok, dojechaliśmy do Szczutkowa. Mamy działeczkę przyłączoną. Mała działka przy drodze asfaltowej z trzema kampingami. No zobaczymy, ogrodzona, więc to jest na plus. Będziemy dzwonić się pytać z kapliczką, krzyżem. Choineczki. Jak, Andrzeju?
Mieszane mam uczucia.
Mieszane uczucia? Ja też trochę, bo myślałem, że jest trochę na odludziu, a niestety tam jest jakiś
Trochę zawiało P R L-em i,
świetlica wiejska jest.
i latami dziewięćdziesiątymi, no ale to też no, jakiś sentyment mam do tego, ale chyba nie taki mocny, żeby to kupić.
O, zobaczymy. Zaraz będziemy dzwonić do właścicieli.
Ale zobacz, tu wystaje kabel elektryczny, tutaj prąd jest, tu zaraz widzisz?
I tak, tak. Pewnie woda też jest, bo jest świetlica, więc myślę, że tam też mają wodę na pewno.
Woda tam jest, tak, ja na, na, na tym widziałem na geoportalu, więc woda jest tutaj w tej świetlicy.
Tak. Woda, prąd. Tak. Jakiś tam gospodarczy mały budyneczek.
A, i tu na terenie działki jest też prąd, na jakimś słupie brzydkim.
No jest prąd, tak.
No dobra, no to mamy prąd i wodę.
No zobaczymy.
I
No zobaczymy, jak to zaraz będziemy dzwonić.
ale słuchajcie, takie to z lotów.